To proszę do rzecznika, dobrze?
Prezydent Jerzy Łużniak zapowiedział, że nie będzie wypowiadał się dla naszej telewizji. Na tym nie koniec. Nasza redakcja ma nie otrzymywać także informacji z miasta o planowanych konferencjach czy nawet działaniach Jeleniogórskiego Urzędu. Próbowaliśmy spotkać się z prezydentem Jerzym Łużniakiem, aby porozmawiać o tym. W końcu udało nam się i to całkiem przypadkowo. Wczoraj w biurze poselskim Zofii Czernow odbyło się spotkanie prasowe. Wziął w nim udział także nasz włodarz. Co ciekawe, głównym tematem spotkania była wolność.
Żeby prokuratorzy nie podlegali pod polityka, tylko żeby byli, tak jak było do tej pory, niezależny prokurator generalny. Po to, żeby były wolne sądy, po to, żeby, samo, żeby samorządy były wolne, żeby to mieszkańcy decydowali o tym, jak pieniądze wypracowane na danym terenie są wydawane.
A gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla wolności mediów? Z tym, jak słychać, są już pewne problemy. Zwłaszcza w kontekście telewizji, która często ujawnia niekorzystne dla lokalnej władzy informacje.
My mamy prawo zadawać pytania i chcielibyśmy je zadawać.
Ale to, ale dobrze, tylko że ja wam...
Chcielibyśmy być zapraszani na konferencje prasowe, żeby mieć wolność wyboru y, również, o której pan przed chwilą mówił. Dlaczego nie, mo- nie możemy mieć takiej możliwości?
Do momentu, kiedy będziecie kłamliwe informacje puszczali, to po prostu tak będzie. Piszcie prawdę, podajcie prawdę, to będziemy się spotykali.
W którym momencie skłamaliśmy?
Ale to proszę do rzecznika, dobrze?
O jaką nieprawdę panu prezydentowi chodzi? Już tłumaczymy, bo nie mamy nic do ukrycia. Chodzi o materiał z pierwszej połowy kwietnia, mówiący o zakończeniu naboru wniosków do wojewódzkiego projektu budowy dolnośląskich rowerowych parków umiejętności. Poinformowaliśmy wówczas naszych widzów, że Jelenia Góra pomimo wcześniejszych zapewnień prezydenta Jerzego Łużniaka jednak nie wzięła w nim udziału. Urzędnicy zarzucili nam mówienie nieprawdy i wysłali nawet prośbę o sprostowanie tej informacji. Jednak nie wiedzieli, że mamy nagranie z wypowiedzią prezydenta Jerzego Łużniaka w tej sprawie.
Panie prezydencie. E, Dolnośląskie Rowerowe Parki Umiejętności. Jest taka inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. E, jest to dopłacanie do projektu parku, czy to pump tracku, czy to e, single tracka.
Mhm.
Czy Jelenia Góra się zgłosiła, tak?
Jelenia Góra się zgłosiła. Tak jest.
Dobrze.
I niby wszystko jest jasne i klarowne, bo jak dowiedzieliśmy się wcześniej od organizatora, czyli Urzędu Marszałkowskiego, jedyną formą zgłoszenia do projektu było wysłanie wniosku.
Projektu parku, czy to pump tracku, czy to e, single tracka.
Dodatkowo nasze pytanie do prezydenta padło w trakcie prowadzonego naboru.
Czy Jelenia Góra się zgłosiła, tak?
Jelenia Góra się zgłosiła. Tak jest.
Dobrze.
Mimo to miasto i tak zarzuca nam mówienie nieprawdy i manipulacje. Dlatego nasza redakcja, nie zgadzając się z treścią sprostowania przesłanego przez miasto, odmówiła jego publikacji.
Mamy do tego prawo. Prezydent Jerzy Łużniak, jak widać, próbuje wymusić na nas zmianę stanowiska, dopuszczając się nawet, można powiedzieć, szantażu.
Ja powiedziałem oficjalnie, jak nie, nie sprostujecie pewnej nieprawdy, która poszła w waszych mediach, to uważam, że no, no ciężko jest wtedy rozmawiać. Sprostujcie, nie ma problemu. A tutaj jest takie stanowisko rzecznika prasowego, a, a powiem tak, najlepiej pisać prawdę.
Redakcja telewizji Dami Jelenia Góra zapowiada, że nie ulegnie naciskom i nadal będzie informować mieszkańców o tym, co dzieje się w naszym mieście. Nawet jeśli będzie nam to utrudniane przez jeleniogórskich urzędników.